Yo, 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 witam Was, Opsi. Chcę Wam dzisiaj przedstawić nową właśnie, wykorzystanie nowej metody, przekazywanie każdego pojazdu znajomemu, dokładnie każdego, ponieważ możecie tą metodą przekazać samoloty, możecie przekazać pojazdy specjalne oraz wieżyczkę przeciwlotniczą, którą właśnie chcę Wam pokazać, jak to zrobić tąże metodą. Oczywiście poprzednie metody nadal działają, te z klubem nocnym, z wykorzystaniem martwego slotu, czy też bez wykorzystania, z zrobieniem, stworzeniem akcji tytanicznej roboty ze znajomym i tak dalej. A do tej metody wykorzystać musimy pojazd, motorek najlepiej i w zasadzie, żeby ten motorek właśnie był jedyny, który posiadacie, abyście wiedzieli, który to jest motorek i jego właśnie mieścimy w MCO. Ja to mam motorek Faggio. Na mapce widzieliście miejsce, gdzie robimy tego glitcha i musi to być właśnie to miejsce. I teraz tak jak było to wcześniej, czyli właśnie w pierwszym filmiku, że znajomy staje tutaj przed maską tego pojazdu, który tutaj stoi na tym parkingu zawsze i was tutaj nawiguje, w którym, jak daleko macie wjechać, ponieważ musimy ten pojazd przepchać, a w jego miejsce ustawić tylne koła MCO, tam gdzie właśnie ten pojazd był zrespiony. I mój znajomy właśnie mnie tam kieruje lub sami patrzycie mniej więcej, gdzie jak on stał, w którym miejscu i tam właśnie musicie ustawić tylne koła MCO, aby ten pojazd właśnie tutaj pod MCO, pod tymi kołami z tyłu będzie się respił ten pojazd za każdym razem, jak wyjdziemy z MCO. I teraz tak, do tego glitcha potrzebujemy dwóch znajomych, czyli jeden znajomy daje nam przyczepkę przeciwlotniczą, a drugi znajomy podstawia MCO. Chcę tutaj od razu podziękować Wam, ziomeczki, za Waszą pomoc. Możny Grzyb i to nie Semix. Dzięki Wam, ziomeczki, za pomoc. Nie ma u Was lipy, yo. A więc tak jak mówię, ziomuś właśnie to nie Semix, który będzie mi tutaj pomagał wejść do MCO, bo jak wiecie, nie możemy posiadać jednocześnie MCO i tej przeciwlotniczej przyczepki, więc dlatego potrzebuję tutaj ziomeczka, aby nam pomógł nas wciągnąć, bo tylko o to tutaj chodzi i tylko po to jest ten znajomy trzeci, drugi wasz, czyli trzy osoby, czyli drugi wasz znajomy jest potrzebny. Metoda jest banalnie prosta, właściwie najgorszy etap to jest właśnie z tym przy MCO spamowaniem i wyjściem, wejściem w pojazd. Ja tutaj będę robił to na motorku Faggio, czyli tutaj troszeczkę sytuacja wygląda inaczej, ponieważ motorek Faggio nie rzuca Wam po waszej postaci drugiej znajomej z motorka Faggio, więc tutaj sami będziecie z niego musieli zejść i wejść z powrotem.
Ale zobaczcie, teraz tak, ustawienie MCO jest znajomego w miarę tak blisko, aby miał kółeczko wejścia do środka, a przyczepka przeciwlotnicza właśnie tak, aby doszła, żeby znajomy po prostu mógł Was wciągnąć, tak jak było to na początku w pierwszym filmiku. To oczywiście wrzucę Wam wszystkie filmiki z przekazywaniem w linkach poniżej, pod filmikiem. No i teraz tak, wzywamy pojazd, tak jak mówię, jest to motorek Faggio. Motorek Faggio, ja mam motorek Faggio, wy musicie mieć motorek, który posiadać jedyny w garażu, abyście byli pewni, że to jest właśnie ten motorek i musi być to motorek, słuchajcie, musi być to motorek. O, dlaczego zobaczycie. Teraz tak, wciągam tu znajomego ze sobą lub po prostu go tutaj przywołuję, ziomusia, który tam będzie pomagał. Nie ma to znaczenia, czy to będzie osoba, która posiada MCO, czy osoba, która Wam pomaga zgliczować się z tą przyczepką. Nie ma to znaczenia, obojętnie, który znajomy to Wam pomaga. No, czyli mi tu pomoże mocny grzyb, po prostu, bo już wcześniej robiliśmy to w poprzednim filmiku, już wiemy, o co tutaj chodzi. I zaraz Wam pokażę tutaj właśnie metoda, jak nie wyszła, jak wyszła i ile tutaj nawet robiliśmy to razy. Nie ma to naprawdę żadnej filozofii, trzeba tylko troszeczkę popróbować. Spójrzcie, wyjeżdżamy z MCO. Ja tutaj ustawiłem właśnie dostęp pojazdu już nie jako pasażer, a najpierw jako pasażer, a później próbowaliśmy jako normalny znajomy i właściwie chyba nie ma to znaczenia. I spójrzcie teraz, podjeżdżamy pod MCO, dajemy D-pad w prawo, a znajomy musi szybko zejść. Jak widzi, że się zapaliła lampeczka z tyłu, to schodzi z motorku i wchodzi z powrotem. Jeżeli nie zdąży, źle zrobicie, no to po prostu was wciąga tak jak nas teraz. Czyli właściwie nic się nie stało. Tutaj nie ma żadnego problemu, powtarzacie po prostu cykl, czyli znowu znajomy wchodzi na motorek, wyjeżdżacie, wasze MCO, zobaczcie, zrespiło się troszeczkę w kiepskim miejscu, więc ja schodzę z motorka i po prostu mogę go przepchać, mogę nim podjechać, mogę go ustawić na nowo, nie ma tutaj problemu z tym, także nie, bez obaw, jeżeli coś tutaj Wam nie wychodzi, jak widzicie, możecie tutaj dokonać korekty, także nie ma z tym problemu. Czyli jak widzicie, nie jest to trudne, możecie tutaj cały czas możecie próbować, aż Wam wyjdzie do skutku, nie ma tutaj żadnego ograniczenia i po prostu myślę, że każdy z Was da radę, jeżeli spróbujecie. Teraz musimy wjechać na nowo, no bo ten pojazd się nam zrespił obok. Wyjeżdżamy i on już będzie w tym miejscu, ten wrak tego pojazdu będzie już pod kołami MCO, właśnie tam, gdzie powinien być. I teraz już będziemy przechodzić do kolejnej próby. Tutaj musicie właśnie to fajnie wyczuć, dobrze jest mówić znajomemu, kiedy dajecie D-pad w prawo, on widzi, kiedy się pali ta lampeczka, ale dobrze jest to mu też mówić. Spójrzcie, ja teraz zostawiam sobie na ekipa plus znajomi dostęp do pojazdu, bo po prostu myślałem, że on wtedy będzie schodził z tego motorku, ale nie schodzi, więc nie ma tu znaczenia, jak było poprzednio, że ustawiacie właśnie na pasażera A tutaj nie ma chyba to żadnego znaczenia, bo wyszło nam właśnie teraz nam to wyjdzie teraz właśnie na tym dostępie normalnym znajomy plus ekipa. No i spójrzcie, znowu podjeżdżamy, ten pojazd się nam tu respi, jak widzicie, pod pojazdem. O, i dochodzi do takich różnych bugowań tutaj, ale to jest ok. Spójrzcie, teraz odległość, musicie tutaj troszeczkę pokombinować, bo z motorkiem jest różnie. Daję D-pad w prawo, schodzi z motorku, wchodzi szybko, nie udało się. Spójrzcie, u góry mam cały czas, że przechowanie ten pojazdu, kliknij w prawo. I znowu D-pad w prawo, ziemuś schodzi, wchodzi, znowu się nie udało. No to podjeżdżam trochę bliżej i znowu D-pad w prawo, D-pad w prawo, ziemuś schodzi, wchodzi, nie udało się. Ok, ale nie wciąga nas do środka, czyli jest git, nie? Znajomy w dobrym momencie schodzi. Jak za późno by zszedł z motorka, no to wciągnie. Spójrzcie, w prawo, schodzi, wchodzi i nic, nie? Ale zobaczcie teraz. Teraz znajomy siedzi na motorku, ja daję D-pad w prawo. Spójrzcie, D-pad w prawo, on zdążył zejść, czyli zdążył teraz kliknąć trójkąt i zdążył w tym momencie kliknąć trójkąt, że <clears throat> nas tu już zaczęło wciągać. I właśnie o to chodzi. I on zszedł, widzicie? I znowu wszedł na motorek. I mamy komunikat: w tym miejscu nie możemy skorzystać z mobilnego centrum operacyjnego. Bang! I o to właśnie chodzi. Teraz normalnie schodzimy z motorku, motorek jest zmrożony, tak jak było to poprzednio. I ziomuś teraz tak. Teraz zobaczcie, ja wchodzę na przyczepkę przeciwlotniczą, na tą wieżyczkę. I teraz tak, mocny grzyb już nie może, on już wykonał swoje działanie, tutaj pomoc. Teraz ja muszę odesłać MCO, bo muszę teraz wezwać swoją starą przyczepkę. Dlaczego? Bo ja już od razu tą przyczepkę będę wkładał w miejsce starej, czyli niemodowanej, czyli muszę ją wezwać, czyli muszę odesłać MCO, odesłać pojazd swój pojazd, czyli motorek, wszystko poodsyłałem. I teraz wzywam swoją przyczepkę przeciwlotniczą, czyli musicie ją mieć kupioną, jeżeli chcecie ją zamienić od razu miejscami, starą na nową. Widzicie, tam z tyłu jest moja stara, niemodowana przyczepka. I teraz znajomy, który ma swoje MCO tu podstawione, po prostu wchodzi do MCO ze mną, czyli wciąga znajomego pobliskiego i bang, wciąga mnie. Spadamy pod mapy i respimy się tutaj w centrum, gdzie teraz robimy te wszystkie glitche z przekazywaniem pojazdów. I jest gitara, czyli wszystko się udało. To już właściwie jest moja przyczepka. Teraz musi nam znajomy wysłać zaproszenie do jego MCO, czyli on tam siedzi w tym MCO, jak nas wciągał, nie? I od razu nam wysyła zaproszenie do MCO. No i wciąga nas do jego MCO bez żadnego tam problemu. I w zasadzie to już jest wszystko. Teraz musimy tylko wyjść na zewnątrz. <clears throat> Odesłać pojazd. Spróbuj, zobaczcie, wychodzimy na zewnątrz. Wychodzimy na zewnątrz jego MCO. I teraz mu wystarczy. Teraz właściwie to musimy się udać tylko, albo wzywać MCO i wzywać ten motorek Faggio. Spójrzcie, bo to jest właśnie dlatego wam od początku mówię, że musi być motorek Faggio, znaczy motorek, który wy macie tylko jeden. Ja mam tylko Faggio, dlatego używam Faggio, bo teraz rejestruję się w klubie motocyklowym i wzywam ten motorek Faggio. Jakby był pojazd, no to byście nie mogli go wezwać przez klub i moglibyście mieć problem, bo on się umieści w waszym tam na miejscu starej tej przyczepki przeciwlotniczej. Dlatego tu jest ważne użyć motorku i wezwać go przez klub motocyklowy. Mam tylko jedno Faggio, więc jestem 100% pewny, że to jest właśnie ta moja przyczepka przeciwlotnicza. Bo teraz przyczepka przeciwlotnicza, którą dostałem, jest w MCO, a w miejscu mojej przyczepki jest właśnie ten Faggio. I teraz musimy wjechać tym Faggio do MCO i zrobić podmiankę. Nie musicie wjechać do bunkra, tak jak ja. Możecie wezwać, tak jak mówiłem, w MCO, ale ona się tam zrespi też na lotnisku. Trzeba się tam też udać, później trzeba wezwać motorek, wjechać. No to tak samo w sumie. Tutaj jeszcze ja byłem pierwszy raz w bunkrze i sobie tutaj jeszcze pojeździmy wózeczkiem i naszą kobitkę tutaj właśnie troszeczkę pooglądamy z innej strony. Dobra. Nie ma tu żadnej aluzji, ani iluzji, ani żadnej podpowiedzi, gdzie macie patrzeć. <laughs> No, mniejsza o to. Dobra, jestem w tym bunkrze, no i muszę teraz po prostu zrobić tą podmiankę, czyli wziąć ten motorek Faggio, wjechać nim do MCO i bęk, i to już jest wszystko. To już jest wszystko wasza, spójrzcie, nie mam tutaj żadnej właśnie mojej przyczepki, bo ona jest w MCO, a motorek to jest tak jakby moja przyczepka stara. Teraz wjeżdżam, robię podmiankę, musicie mieć komunikat, że jest tam full, czyli jest tam nasza przyczepka. Podmianka, wychodzimy z motorków, wychodzimy na zewnątrz i bang, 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 tra ta ta ta. <laughs> Tra ta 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 ta, bang, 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 bang. Mamy przyczepkę przeciwlotniczą. Już stoi nasza nowa przyczepka, którą dostaliśmy właśnie od ziomeczka. Tutaj właśnie stoi nasza przyczepka. No a teraz Wam pokażę od razu, jak zmodować MCO, jeżeli jeszcze nie macie zmodowane MCO. Czyli bardzo prosta sprawa, bez żadnego problemu. Wchodzimy teraz po prostu w ustawienia, czyli wchodzimy do naszego mechanika, modyfikuj mobilne centrum operacyjne. Tutaj kupujemy cokolwiek.
Możecie nawet zmienić tylko po prostu na tańszy mod, na tańszy jakiś pancerz i wrócić znowu na ten najdroższy, żeby nie tracić hajsu. Tak samo robicie z przyczepą i tak samo robicie z przyczepką przeciwlotniczą. Z tym, że przyczepkę przeciwlotniczą nie możecie oczywiście zmienić oznaczeń, nie możecie zmienić koloru, nie możecie zmienić żadnych takich tych dostępnych elementów w przyczepce. Możecie jedynie zmienić broń, albo możecie po prostu potwierdzić. Myślę, że to działa, bo ziomuś tam mówił, że sprawdzał i działa, że wystarczy wejść w broń, tak jak ja, zobaczcie, tutaj mam broń zablokowaną, te droższe, a mimo że dostałem z tą właśnie, z tym droższym działkiem, mam zablokowane, więc prawdopodobnie wystarczy kliknąć w tą kłódkę. Nie trzeba kupować fabrycznej broni, tylko kliknąć w tą kłódkę, żeby tam zaznaczyć, że się chciało ją kupić, bo tylko o to w tym chodzi, żeby zaznaczyć cokolwiek, że chcemy kupić. No ja tutaj kupiłem fabryczną broń, bo tam przyczepka i tak będzie do wywalenia, więc ona tylko tutaj służy jako filmik, więc kupiłem tą broń fabryczną. I teraz daję wstecz i jestem po prostu dalej w tym menu wyboru przyczepki przeciwlotniczej. O, w tym punkcie spójrzcie wstecz. Jeszcze damy raz wstecz i tutaj zostajemy w tym menu, o właśnie tutaj, gdzie jest modyfikacja naczepki przeciwlotniczej. I teraz wchodzimy w opcje i albo dołączamy bezpośrednio w znajomego lub po prostu dołączamy opcję dołącz do znajomych. I tutaj w dolnym prawym rogu widzicie, macie ładowanie, kółeczko się zakręciło, czyli jest zasejwowane już właśnie ta przeróbka całą, którą dokonaliśmy. Teraz czekamy na załadowanie na sesję, wchodzimy do naszego bunkra i już powinno być wszystko zrobione tak, jak powinno być. Czyli i przyczepka przeciwlotnicza jest na swoim miejscu, a kółeczka z niej są na miejscu MCO oraz kolor, czyli warto właśnie tutaj zostawiać sobie kolory przyczepki, bo to one są modyfikowane. Jeżeli zmienicie kolor na niej, no to oczywiście wasze MCO straci wtedy ten kolor modowany z przyczepki i przetransportuje się zwykły kolor. Dlatego mówię wam, jedynie co kupować to broń. I to jest wszystko z mojej strony. Jak widzicie, jest bomba, jest przyczepka modowana w miejscu starej i przy okazji jeszcze mamy zmodowane MCO, czyli macie wszystko pokazane w jednym filmiku, przypomniane, bo to działa już od dobru kilku lat, ale wielu z Was może jeszcze tego nie widziało lub po prostu przeoczyło, lub po prostu nawet zapomniało, lub nie wie o tym. Dlatego chcę Wam przypomnieć, że u mnie, u moich ziomeczków nie ma, nie było i nigdy lipy nie będzie. Yo, pozdro dla Was, nie ma lipy, yo, yo, yo.